Cześć, jesteśmy w mojej siłowni. Tak jak obiecałem, zaczynamy krótkie testy, może bardziej recenzje. Dużo osób pyta się, poza wyciągiem, o którym ostatnio wspominałem, też o obciążenie, o gryfy, jakie do domowej siłowni. Co do gryfów, to mam dwie propozycje. No, pierwsze, no to wiadomo, gryf olimpijski i dzisiaj o nim będziemy najwięcej mówili. Druga kwestia to gryf cienki i z niego zrobimy osobną recenzję. Ja mam akurat gryf Marbo 30 mm, 220 cm długości. I na jednym, i na drugim można spokojnie ćwiczyć. Natomiast, tak jak mówię, dzisiaj skupimy się na gryfie olimpijskim, konkretnie na gryfie trójbojowym z Hesa. To jest gryf, który zakupiłem do swojej własnej siłowni. Gryf, który dosyć dobrze znam, markę, którą znam bardzo dobrze. Jeśli chodzi o trwałość, to mogę tylko tyle powiedzieć, że ćwiczę czasami w siłowniach, gdzie takie gryfy tej marki mają grubo ponad 20 lat i zasadniczo nic się z nimi nie dzieje. Jest to produkt polski, więc myślę, że można tutaj jak najbardziej zaufać. Rozmawiamy o gryfie trójbojowym, więc pytanie, które często się pojawia, czy ten gryf będzie podobnie pracował do gryfów, które pojawiają się na zawodach? Będzie pracował podobnie. Mało tego, bardzo często na zawodach właśnie gryfy Hesa występują, Eleiko. Jeśli przejrzycie sobie filmiki z zawodów trójbojowych w Polsce, to się okazuje, że na przykład obciążenie, no to na właśnie najczęściej mamy takie tej firmy, czyli też Hesa. Więc tutaj o jakość nie możemy się za bardzo, nie ma co się za bardzo martwić. Co do szczegółów, wymiary, no to tam wiadomo, standardowo 220 długości, tuleja 50 mm. Co do sztywności, teraz mamy na gryfie, znaczy łącznie z gryfem jest 345 kg. Wygląda to w ten sposób, jak widać lekkie ugięcie. To jest gryf, który wedle producenta powinien spokojnie wytrzymać 400 kg, ale wiem też od kilku osób, że nic tam się nie dzieje specjalnie, jeśli troszeczkę przekroczymy, więc nawet plus 400 one sobie spokojnie dają radę. Należy do gryfów sztywnych, twardych. W trójboju po tych testach, które ja przeprowadziłem i wcześniej, i teraz od kiedy mam go na swojej siłowni, mogę powiedzieć, że jest to gryf bardzo dobry. W treningu trójbojowym nada nam się bardzo dobrze.
Tutaj taka istotna kwestia to jest grubość części chwytnej. Mamy tutaj standardowe 29 mm do wyciskania, do przysiadu moim zdaniem idealnie. W przypadku martwego ciągu również jest dobrze. Ja sam na takim gryfie właśnie ćwiczę, często startowałem. Natomiast no teraz powoli jest taka moda, że do martwego ciągu coraz częściej używa się w różnych federacjach specjalnych gryfów. One charakteryzują się tym, że poza większą giętkością, elastycznością mają również mniejszą średnicę części chwytnej. Czy to jest przydatne? No tak, jest to przydatne, zwłaszcza jeśli jest problem z chwytem. Ja na przykład ciągnę zamkiem, znaczy staram się, uczę się i ten milimetr czy 2 milimetry różnicy to jest bardzo dużo. Istotna jest też kwestia redukowania i tutaj mamy dosyć agresywne redukowanie, dosyć pewne. Ja już to sprawdzałem. Spokojnie, ostatnio robiłem zamkiem 250 na 3, a w sumie nie ćwiczę teraz, nie ćwiczyłem przez długi czas chwytu, więc uważam to, że jest całkiem, całkiem nieźle. Na pewno będę dokładał i mam nadzieję, że nie będzie większych problemów, żeby tam 300 zamkiem pociągnąć, więc to też powinien być plus. Co jeszcze można powiedzieć? Cena. No teraz ceny się bardzo pozmieniały. Ja widziałem, że są jakieś chińskie gryfy w cenach około 800-1000 zł. Problem jest taki, że czasami nie ma dostępności, więc cena teoretycznie gdzieś tam w internecie występuje, ale nie można tego kupić. Ewentualnie można kupić, ale kwestia teraz parametrów tego, jak to będzie pracowało, na ile to będzie zbliżone do sztangi takiej zawodniczej, czy faktycznie trójbojowej, to też jest różnie. HES, z tego co wiem, cen nie podaje na stronie, ale jak się dowiedziałem, to taka sztanga trójbojowa kosztuje niecałe 1200 zł. Z tym, że to też jest kwestia indywidualna. Oni robią wyceny indywidualne. Gdyby ktoś tam był zainteresowany, to zapraszam priv, czy zapraszam również do naszej grupy facebookowej Trening w domowych warunkach, czy na mój fanpage. Tam chętnie doradzę, powiem, gdzie ja to kupiłem, w jakiej cenie. Myślę, że jest to dobra opcja. Gdybym miał analizować, to tak jak mówię, było do wyborów sporo gryfów.
Ja wybrałem Hessa, uważając, że w moim przypadku to będzie najlepsza opcja. W grę wchodził jeszcze gryf Eleiko. Dlaczego nie wybrałem Eleiko? No z kilku powodów. Pierwszy powód to jest taki, że jeśli mam możliwość wybrać coś polskiego, a zagranicznego porównywalnej jakości, to wolę zdecydowanie coś polskiego. Druga kwestia to cena. O ile tam treningowa Eleiko jeszcze <laughs> jest do przeżycia ta cena, to tyle zawodnicza już tam kosztuje, z tego co się orientuję, około 4000 zł. No to jest cena dla mnie zaporowa, kosmiczna i jeśli tutaj jesteśmy w grupie trening w domowych warunkach, no to umówmy się, dla większości wydatek 4000 na sam gryf do domowej siłowni to jest dużo. Natomiast ta opcja, którą tutaj wybrałem dla siebie, uważam, że ten stosunek ceny do jakości jest zdecydowanie najlepszy i warto taki gryf zakupić. Często tutaj też pojawiają się właśnie pytania, o tym też mówiłem, o gryfy firmy Axo. Ja powiem szczerze, nie ćwiczyłem na takim gryfie. Nie umiem powiedzieć, czy on jest porównywalnej jakości, czy nie. Cena jest atrakcyjna, natomiast tam jest jeden problem na ten moment taki, że tych gryfów po prostu nie ma. Nie ma ich gdzie kupić, jest na stronie Axo, natomiast tego i tak nie kupimy w tym momencie, a wiem, że HES ma to na stanie i jest to produkt wysokiej jakości, także jeśli mógłbym ocenić taki krótki test, to jest jedna z topowych sztang w tym momencie gryfów i można spokojnie, spokojnie to sobie kupić, używać w domowej siłowni, czy nawet w takiej troszeczkę bardziej profesjonalnej. Z tym się nic nie powinno dziać. Myślę, że taki zakup Wam wystarczy na całe życie. Nie spotkałem się z sytuacją, żeby tam były jakieś reklamacje albo ktoś narzekał, że łożyska się zatarły po roku czy po dwóch. Także jeszcze raz bardzo, bardzo polecam. I teraz tak, kolejne testy w najbliższym czasie, tak jak mówiłem, na pewno będziemy testować ten gryf z Marbo, to jest 30 mm. Również to jest fajna opcja do domowej siłowni, tylko że tam się bardzo zmieniły ceny ostatnio. W następnej kolejności obciążenia. Jak widzicie, ja mam u siebie na siłowni kilka rodzajów obciążeń. Mam obciążenia robione na zamówienia, mam obciążenia gdzieś tam ze złomu, mam obciążenia kupowane gdzieś tam w zwykłych sklepach sportowych, takie na tam 30-28 mm. I teraz dwa najnowsze nabytki, no to będzie zawodnicze od Hessa, które widzicie tutaj za mną. I mam tutaj obciążenia również od Axo, co prawda tam akurat mam małą reklamację, zgłosiłem, ale mam nadzieję, że też tam się z Axo dogadamy i tą sprawę uda się pozytywnie zakończyć. Dziękuję, pozdrawiam. Jeśli się Wam to spodobało albo zaciekawiło, to bardzo proszę, pytajcie, zadawajcie pytania w komentarzach, subskrybujcie kanał. I jeszcze raz zapraszam do naszej grupy na Facebooku, czyli Trening w domowych warunkach. Hej!